Dzień dobry, dzień dobry. Mamy do czynienia z zadaniem z matury z matematyki na poziomie podstawowym z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego według arkusza z maja. Zadanie drugie. Mamy dokończyć pewne zdanie. Wiadomo, jedna odpowiedź jest tylko poprawna. I mamy pewną liczbę i mamy zobaczyć, ile ona jest równa. Zobaczcie, ta liczba składa się z dwóch elementów. Jest jedna szesnasta do potęgi ósmej, cała jedna szesnasta do potęgi ósmej oraz osiem do potęgi szesnastej. I tak naprawdę, zobaczcie, trochę można powiedzieć, że ta ósemka z szesnastką zostają z sobą e, zamienione. No i teraz zobaczcie, musimy tutaj znaleźć jakiś wspólny element. Zobaczcie, ósemka i szesnastka. Mamy do, do czynienia z potęgami, więc być może i szesnastka, i ósemka są potęgami tej samej liczby. No i zobaczcie, tutaj tak jest, zarówno szesnaście, jak i osiem to są potęgi dwójki. osiem to jest dwa do potęgi trzeciej, a szesnaście to jest dwa do potęgi czwartej. I będziemy wszystko próbowali pozamieniać na potęgi dwójki. Zobaczcie, czyli tutaj tak, jeżeli chodzi o jedną szesnastą, będziemy mieli tak jeden przez dwa do potęgi czwartej i to wszystko do potęgi ósmej. Zobaczcie, jeden przez dwa do czwartej, to możemy powiedzieć użyć tutaj takiego wzoru jeden przez a do potęgi n tej, to jest nic innego jak a do potęgi minus n tej, tak? Czyli to jest tak naprawdę dwa do potęgi minus czwartej i to wszystko do potęgi ósmej. I używając znowu kolejnego wzoru, że a do potęgi n i to wszystko do potęgi m, czyli do potęgi do potęgi, to co robimy? Te potęgi przez siebie mnożymy. Więc mamy a do potęgi n razy m. Więc tutaj będziemy mieli co? dwa do potęgi minus, no i osiem razy cztery to jest trzydzieści dwa. Więc jedna szesnasta do ósmej to jest tak naprawdę dwa do potęgi minus trzydziestej drugiej. I teraz podobną rzecz próbujemy zrobić z tym drugim. No teraz tak, osiem to jest co? dwa do trzeciej, to już wiemy. I to do potęgi szesnastej. No i teraz to, używając tego wzoru, który tutaj mamy na końcu, czyli do potęgi i do potęgi, znowu te potęgi przez siebie pomnożymy, więc mamy dwa do potęgi, no trzy razy szesnaście. Ile to jest trzy razy szesnaście? trzy razy dziesięć to jest trzydzieści, trzy razy sześć to jest osiemnaście, więc mamy czterdzieści osiem. I teraz zobaczcie, musimy to pomnożyć. Więc mamy tak naprawdę jedną szesnastą do potęgi ósmej razy osiem do szesnastej. Więc to będzie tak, pierwsze zamieniamy dwa do potęgi minus trzydziestej drugiej razy dwa do potęgi czterdziestej ósmej. I teraz zobaczcie, znowu odpowiedni wzorek, te wszystkie wzory, które tutaj się pojawiają, są oczywiście w tablicach maturalnych. Mamy a do n razy a do m, czyli zobaczcie, ta sama podstawa do dwóch różnych potęg i to jest przez siebie pomnożone, to te potęgi do siebie dodajemy, więc mamy a do potęgi n plus m, więc te potęgi dodajemy, więc mamy dwa do potęgi minus trzydzieści dwa plus czterdzieści osiem.
No i minus trzydzieści dwa plus czterdzieści osiem to będzie nic innego jak szesnaście. Więc zobaczcie, wynik to jest dwa do potęgi szesnastej. No i w tym przypadku zaznaczymy, zaznaczymy jako poprawną odpowiedź B jako dwa do, dwa do szesnastej. Wydaje mi się, że to jest najbardziej optymalne rozwiązanie. Oczywiście możemy tutaj w zapisie, no to jest zadanie zamknięte, więc nie musimy nic pisać, ale możemy tak naprawdę zapis czasami troszeczkę uprościć, ale tutaj mamy pełne e, wytłumaczenie, pewne rozwi-, pełne rozwiązanie. Zobaczcie, tak naprawdę zadanie, gdzie mamy użyć pewnych własności, pewnych wzorów dotyczących potęgowania, e, potęgowania liczb o tym samej, o tej samej podstawie. I jeżeli Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Zapraszam do oglądania wszystkich innych materiałów na tym kanale, zarówno tych maturalnych, jak i tych związanych z uczeniem w szkole, ale także materiałów dla studentów, wszystko związane z matematyką. Jeżeli Wam się podoba, subskrybujcie kanał. No i zapraszam do oglądania, no i do oglądania całej serii związanej z rozwiązaniem tego arkusza maturalnego. Na razie dziękuję i do zobaczenia. Pa, pa!